Witam was bardzo serdecznie. Na początek pokażę wam, jakie moce zakupiłem. Wiadomo, że głównie podrasowałem te nowe duchy, które dostałem. No, kupiłem między innymi luźnej główce ognisko i niespodziankę. Jeśli chodzi o Kruczogłosego, kupiłem mu Legion i Pnącze. No, dzieci kwiaty to według mnie moc bezsensowna i dlatego <clears throat> po prostu w ogóle nie zastanawiałem się, czy ją kupić. Co do Mary Larum, właśnie kupiłem jej widmową zjawę. Według mnie silny wiatr i załamanie nerwowe są absolutnie zbędne. I tak, co jeszcze kupiłem? Już nie pamiętam. A właśnie, Prądzik ma cały asortyment mocy. I też Ogarek. Ogarek, tak. Ma wysokie napięcie. Okej, myślę jeszcze nad jakąś mocą fajną, którą można by było zakupić. A może na przykład surferka miałaby jakąś fajną moc. Albo nie, weźmy ogarka jeszcze i kupmy mu ognisko. Okej, i teraz pędzę do komisariatu, czyli miejscu, w którym już byliśmy. Natomiast tym razem nie będziemy walczyć z policjantami, a z duchołamaczami. Po raz kolejny.
Duchołamacze sprawiają ci kłopoty w całym mieście i najwyższy czas się z nimi uporać. Znaleźli schronienie na posterunku i są przygotowani do obrony. Uważaj na zabezpieczenia i alarmy, które mają ci ograniczyć dostęp do budynku i zdradzić wrogowi twoją obecność. Kiedy już pokonasz zewnętrzny pas ochrony, pozostaniesz niezauważony, ale tylko tam, gdzie wyciszony jest przepływ plazmy. Twoim głównym celem jest pojemnik na ektoplazmę, w którym śmiertelnicy zamykają schwytane duchy. Urządzenie to ma pokaźne rozmiary i musi być przechowywane w niskiej temperaturze. Jesteśmy przekonani, że znajduje się w dużym, chłodnym pomieszczeniu. Zniszcz je, aby uwolnić i zwerbować uwięzione w środku duchy. Przebiegłość i męstwo oto czego trzeba, aby zwyciężyć tych zarozumiałych śmiertelników. Wszyscy mają zostać wypędzeni z budynku albo doprowadzeni do obłędu. Liczymy na ciebie.
Okej, no więc jest to misja, w której musimy mieć dużą ilość elektrycznych duchów. Więc tak, myślę, że oczywiście surferka nam się przyda. Dwa żywiołaki ognia. Burzoszpona na razie nie biorę, chociaż... Dobra, w sumie ulepszyłem prądzika, ale on mi się przyda w innej misji. Wezmę burzoszpona. Bardzo też przyda mi się Strachisława. I któż jeszcze mi się przyda? Cholera, teraz mi... Właśnie, wezmę kruczogłosego. A właśnie, ślepiak. No i kogo by tu jeszcze wziąć? A niech będzie luźna główka. Okej, i z taką świtą pędzimy na straszenie śmiertelników.
Musisz unieszkodliwić astralny system zabezpieczeń, uwolnić duchy z pojemnika na ektoplazmę i wypłoszyć wszystkich śmiertelników z budynku.
Okej, jest to pierwsza misja, w której mamy astralne zabezpieczenia. Choćbyśmy chcieli, nie przywiążemy tam żadnych duchów. Musimy ją w jakiś sposób wyłączyć. I teraz jak to zrobić? A właśnie, zanim jednak to wyłączę, przyjrzyjmy się duchowi, który jest uwięziony. Oczywiście, gdybyśmy nie uwolnili na przykład postrzałki czy włoskiego krzaka, to oni by tutaj też się znajdowali. No ale mamy ich uwolnione, więc pozostaje nam tylko zawiej.
Zawiej należy do gwałtownych przerażaczy. Uwolnienie go z więzienia duchołamaczy byłoby bardzo mądrym posunięciem.
Zawiej, czyli duch Wendigo, odpowiedzialny za pogodę. No dobra, surferka ląduje tutaj w tym firmowym wozie. I teraz zrobimy zaciemnienie, co spowoduje, że...
Działanie zielonego pola ochronnego zostało zakłócone.
Właśnie.
Masz teraz szansę na przeniknięcie do biur duchołamaczy.
I teraz warto byłoby całkowicie unieszkodliwić zielone pole
Moce twoich przerażaczy wyzwoliły alarm.
wysokim napięciem. Oczywiście mają alarm, tak?
Dobra robota.
Ale spokojnie, i tak go zniszczę.
Zielone pole ochronne nie będzie już dłużej aktywne.
Okej, wycofam ducha. No i teraz tak, pozostaje nam jeszcze niebieskie pole. Niebieskim polem steruje ta oto taka jakby podobne do pompy urządzenie. Również robimy wysokie napięcie i to spowoduje, że że niebieskie pole zniknie. Znaczy wyłączy się.
Niebieskie pole ochronne zostało wyłączone.
I teraz, skoro zostało wyłączone, zajmiemy się właśnie tym niebieskim polem oraz alarmem. Również robimy wysokie napięcie. Ta moc będzie tutaj praktycznie zawsze potrzebna. No i okej, niszczymy im też telewizor. Wszystko im praktycznie niszczymy w tym pomieszczeniu.
Alarmowy system astralny został uszkodzony. Teraz duchołamaczom będzie o wiele trudniej wykryć twoich przerażaczy.
No i dobrze. Teraz musimy zająć się dojściem tutaj. I jak tutaj dojść? Otóż widzicie, mamy tutaj klimatyzację. Musimy przywiązać tutaj ogarka i zrobić piekło. Ta moc... Znaczy właściwie cały czas niech on powinien robić to... Cholera. Mam nadzieję, że tu nikt mi tego ducha nie usunie.
Przyjapas moje.
Okej, zrobię tutaj eteryczny dar. O nie, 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 nie. Tak łatwo mi tego ducha nie zabierzesz. Dobra, teraz Strachisława jest zagrożona. Ale spokojnie. Coś tutaj zrobię. Teraz jeszcze ślepiakiem musimy tutaj zrobić lodowy oddech. Tam musieliśmy zrobić piekło, tu musimy zrobić lodowy oddech. Jednocześnie chcę przepędzić stąd śmiertelników, żeby przypadkiem nie chcieli tego prezentu stąd wziąć. O, myślę, że kruczogłosy świetnie sobie poradzi. Okej, więc tutaj na nowo zrobię piekło. I zobaczymy, co z tego wyniknie.
Artefakty i broń.
Gdzie kanaje?
Głowę cię bobla!
Jeszcze oko.
Spadł na banan.
Unieszkodliwiłeś czerwone pole ochronne.
No właśnie. Dobra, teraz wycofuję duchy. I... Może mi się uda... Znaczy nie, chyba on ma za mało... Ja mam za mało many. A nie, no kurde, many. No dobra, wiecie, o co biega. Wysokie napięcie robimy. I wszystko nam tutaj po prostu... Cały system idzie
Pojemnik na ektoplazmę został unieszkodliwiony.
w niepamięć.
Duchy z pojemnika przyłączyły się do ciebie.
Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko straszyć.
Zróbmy też tutaj wysokie napięcie. Chcę ich tutaj przytrzymać, żeby po prostu ich dłużej wystraszyć. Lodowy dotyk. Dobra, wiem, że już trochę mało tej plazmy mam.
Pokaż, a ja mu wykuć.
Ale to chyba jest efektywne, bo widzę, że no się przerazili. Dobra, na razie tutaj ognisty omyk nie ma jakichś mocy, z których mogę korzystać, więc teraz ogarek. Nie masz przepalać bezpiecznika. Wysokie napięcie. Znowu porazimy ją prądem. I chcę, żebyś się stąd raz na zawsze wyniosła. Jak już wypędzimy tych trzech głównych duchołamaczy, reszta nam może skoczyć. Właściwie to reszta są tacy bardziej pomocnicy. Oni właściwie no nie robią nic, co mogłoby nas powstrzymać. Okej, on stąd wychodzi. Chciałem wysokie napięcie zrobić, ale w takiej sytuacji muszę zrezygnować z tego. To może zaczaimy się na nich tutaj. Okej, jedno mamy już z głowy. Tu chyba drugi nam... A nie, jeszcze nie, jeszcze trochę go muszę wystraszyć. No, idź, idź, idź. I tak czeka cię tutaj niespodzianka.
Teraz też będę się.
Ten tam siedzi przy kompie, coś tam pisze. Musimy go trochę rozruszać.
Właściwie to ogarka przywiążę tutaj. Myślę, że burzoszpon... Nie, może tutaj surferkę też przywiążę. O, okej. Nam chyba ci główni duchołamacze już zaraz nam uciekną. Tutaj z kolei przywiążemy kruczogłosego. A tutaj luźną główkę. W sumie nie za bardzo wiem, czy luźną główkę oni mogą w jakiś sposób odwołać. Zabrać nam. O, tu będzie idealne miejsce na wystraszenie. Okej. Tej pani już podziękujemy. Właśnie, jeszcze na dole wypadałoby jakieś duchy porozstawiać. O kurde, to wysokie napięcie go chyba nie dotknie. Okej, kto tu jest mało nastraszony? Albo nie, najpierw zaczniemy od tych, którzy są bardzo nastraszeni. O, znaczy nie, tutaj ta misja akurat, jeśli chodzi o straszenie, trudna nie jest, natomiast sami widzicie, że trzeba mieć jednak pojęcie o tym, co zrobić, żeby te alarmy usunąć. Okej, może Stachisława coś zrobi. A, eteryczny dar w sumie może mi się przydać. Okej, Sylwester Szalony. Koleś, który postanowił zostać akurat na dole. Niedobrze, powinieneś wejść do góry, tam jest o wiele ciekawiej, tu się nic nie dzieje. O właśnie, ale przynajmniej posłuchał mojej rady.
Teraz tak. Co tu dalej jeszcze zrobić? Właśnie ten Sylwester szalony tak nie za bardzo się boi. Trzeba by mu było jakąś niespodziankę zrobić. Okej, tu znowu będzie miał... A, już myślałem, że tam wejdzie i znowu go prąd porazi. No i dobrze, zostało nam dwóch śmiertelników. Robimy tak, ucieleśnienie strachu. I ten cały Sylwester szalony, no nie podoba mi się to, że on w ogóle się mnie nie boi. Znaczy, no nie mówię, że w ogóle, ale no powinien już uciec. A! Nie kręć się tak. Dobra, został tylko jeden. Cholera, ja tu nie za bardzo wiem, co się tutaj w ogóle dzieje. Zupełnie jakbym wziął Double Blasta. Wiem tylko, że... A właśnie, prąd go razi. No kurde, to jakoś nie jest... To jakoś na niego nie działa, tak jakbym tego chciał. Myślę, że trzeba by go było podpalić. A nie, on już kurde... Chyba był podpalony, bo ta moc jest już zużyta. Wyjdź stąd, właśnie. Najlepiej będzie jak wyjdziesz. Ale nie tymi drzwiami, tamtymi. No i paszteciarz poszedł na dół. Czy ja mu na to pozwoliłem? Zrobimy mu tutaj żywą pochodnię i natychmiast zmieni zdanie, cofnie się. Żywa pochodnia. No. Wyjdź na dwór. Tam na ciebie będą czekać lepsze niespodzianki. No nie, ten będzie stał przy swoim. Chociaż nie, dobra, wyszedł na dwór, dobra, zwracam ci honor. Legion. No Legion! Albo atak roju. I do tego dodajmy luźną główkę.
No to jeszcze cię nie przekonało? No co ty? Ja myślę, że inaczej musimy pogadać. Pogoń. I teraz to chyba zmienisz zdanie, jak cię koleś bez No nie, jeszcze mały skrawek ci został. Stary, ty naprawdę mnie wkurzasz. Nie uciekasz. Jak tak w ogóle można? Jeszcze się zawiesiłeś. Dobra, ja sobie odwołam wszystkie duchy, już mamy lajcik. A co do zawieja? Możemy go stawiać na zewnątrz. Ma fajną moc, epoka lodowcowa. To takie połączenie lodowych oddechów, dwóch. A jeszcze co do zawieja jest bardzo ciekawa rzecz z nim związana, bo ogólnie w grze mamy coś takiego jak portale czasowe, czyli jeżeli uznaliśmy, że jakaś runda, którą przeszliśmy, mogłaby zostać wygrana no po prostu lepiej, więcej punktów moglibyśmy za to dostać, więcej kasy, no to zawsze możemy się cofnąć, no ale oczywiście nie mamy tych duchów, które po tej misji byśmy zdobyli, albo w tej misji. Z kolei Zawiej jest takim duchem, że on właśnie może się teleportować w czasie, niezależnie do jakiej misji. No i to jest właśnie ciekawe. No i okej. Następną naszą misją będą koszary, a ja na razie się z wami żegnam. Do usłyszenia.